Siemanko, ludziska, czy jeszcze tutaj ktoś jest? Wiem, trochę mnie nie było, spróbuję wam opowiedzieć, dlaczego nie nagrywałem żadnych filmów. Ale nic bardziej prostego. Wydaje mi się, że dopadła mnie po prostu taka zmora początkujących youtuberów, czyli słaba oglądalność i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że tak się wszystkim może wydawać, że wiadomo, że trzeba poczekać trochę, zanim się zaczną jakieś tam wyższe oglądalności i tak dalej. Ale zawsze to jakoś wewnętrznie człowiekowi
Kieruj się na zachód.
no, zwyczajnie szkoda, no i jakoś tak wena się straciła do nagrywania filmów. Dużo rzeczy zrobiłem w międzyczasie przy aucie, no nic nie nagrywałem, ale zrobiłem. Byłem na Master Trucku teraz. Jest pierwszy tydzień po Master Trucku. Drugą trasę robię. Także autko było przygotowane ładnie do Master Trucka. A pierwszą rzecz to wam mogę pokazać tutaj, o. Nazwa kanału jest na szybach z jednej, z drugiej strony. Także można będzie mnie rozpoznać na ulicy. Teraz zmieniłem, nie wiem, czy zobaczycie tam w lusterku. No nie, ale zajadę teraz na miejsce. Jadę oczywiście tam, gdzie zwykle. Wypinam naczepę pod rampą, będę stał samym ciągnikiem na firmie. No trochę wam pokażę, co tam zmieniłem. No nie ma tych gili już na dole, które mnie tak denerwowały. Zmieniłem na horpole. Dwa gile powędrowały do góry w miejsce oryginalnych obrysówek na międzyosiach. O, do naczepy też kilka obrysówek doszło. Także sporo się działo. Kurczę, widzicie, no miałem nagrywać i film z wymiany mechanizmu wycieraczek, no to na serwisie mi wymienili, a nie było w ogóle zgłaszane. Że właśnie tym filmem chciałem rozpocząć znowu nagrywanie, ale niestety serwis mnie ubiegł. A też na YouTubie nie ma filmu, jak wymienić mechanizm wycieraczek. Że kolejny mój film byłby pierwszy.
Ale no, co zrobić? Zrobiłem podświetlenie LEDowe w globie, tak jak chciałem. W końcu jest, tak jak już w tym filmie jednym nagrywałem. Czekajcie. Dobra, jestem z powrotem, telefon miałem. Co ja tam mówiłem? Aha, o globie. No, tam na jednym filmie nagrywałem już, jak te LEDy tam montowałem i tak dalej. Ale okazało się, że LEDy są pięciościeżkowe, a ja miałem te złączki czterościeżkowe i nic z tego nie wyszło. O, teraz jest dobrze zrobione, już ładnie kolorowo świeci. Zresztą tam powrzucam różne urywki, jak to świeci i jak to wygląda. Żałuję trochę, że tych filmów nie nagrywałem, bo tak dużo, dużo materiałów straconych znowu przy robocie, przy aucie. Z Master Trucka miałem nagrywać relacje, jakoś tak, nie wiem. Mówię, no nie było weny. No, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Nie obiecuję, ale będę się starał.
2 hours later.
Tak jak mówiłem, pokażę wam, co zrobiłem. Środek podświetlony, mikrofalówka założona. Teraz chodźmy na zewnątrz. Z przodu zmieniło się tyle, że są halogeny założone. No i to, co wam mówiłem, podświetlony glob. Tu jest założony jeden gil nowy. No i tak jak mówiłem, dwa poszły w miejsce oryginalnych obrysówek, a na dole horpolki. Gile tutaj pasują idealnie, jakby stąd były. Myślę, że to jest dużo lepsze rozwiązanie. No, miałem nagrywać, jak podepnę naczepę jeszcze, co tam w naczepie porobiłem, ale jakoś nie było czasu. Raz stanąłem na krzywej na 45 minut. To jeszcze za chwilę wyjdziemy. Pokażę wam, co zrobiłem, co jeszcze jest do zrobienia, także jeszcze tam jeden albo dwa filmiki z naczepy będą. Ponieważ u góry dałem lampki, już są założone. Dwie są podpięte, resztę muszę podpiąć, także zaraz wam tam wszystko wyjaśnię, jak pójdziemy na zewnątrz.
O, tutaj 45 minut się zrobi i lecimy dalej. Ważne, że jest piątek, kierunek dom, szybki rozładunek i załadunek na niedzielę. Także w niedzielę tylko przyjdę i będzie wyjazd od razu. Idziemy na zewnątrz. I tutaj, jak widzicie, założyłem drugą obrysówkę. A ta jest do wymiany, ona się tam po, nie wiem, 3-4 miesiące pochodziła i przód się spalił. Tak to z tyłu wygląda. No i góra. Tam jest w sumie pięć lampek założonych czerwonych. Tylko, nie, cztery, przepraszam, cztery lampki. Dwie są jeszcze niepodłączone i na zewnątrz są po dwie pomarańczowe, to będą do kierunkowskazów podpięte. Także z tego będę nagrywał film. Pokażę wam, co i jak tam wtyczkę założyłem taką, żeby można było odpiąć i rozsunąć dach. A to, co już wam pokazywałem. No dół oczywiście świeci, tylko wyłączone są teraz. Dobra, włączyłem, żeby pokazać teraz w całości, jak to wygląda. I przód. Dobra, wsiadamy do środka. A póki co takie szybkie przebitki robię. Nie wiem, tu się po stacji kręci dużo ludzi. Ja się muszę znowu przyzwyczaić do kamery. Jakoś tak trochę wstyd nagrywać. No, już się patrzą, no. <laughs> Co zrobić? Póki co tyle w tym filmiku. Ja im jeszcze może nagram coś później, jak zajadę na miejsce. A jak nie, to tradycyjnie życzę wam miłego weekendu i do zobaczenia na trasie. Hej!